Hej, cześć, witajcie, z tej strony dregustor. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak kopiować sikierki. Na przykład można kopiować sikierki. Yy, żeby kopiować inne rzeczy, to trzeba mieć trochę, jakby, że tak powiem, kolegę trzeba mieć. Trzeba mieć kolegę, żeby z wami przyszedł i wam pomógł. A ja to w innym odcinku wam pokażę, jak coś takiego skopiować. Dobra, więc tak, żeby skopiować siekierę, potrzebujecie tylko tego przycisku menu. Klikacie sobie go i macie przycisk e, loading, nie? Load. Klikniecie. Jak klikniecie normalnie lewym, ja mam teraz falsę, bo przed chwilą zrespiłem, nie? To y, sobie odjeżdżam chwilę. Muszę sobie pojeździć i zobaczyć, kiedy mi się to... O, dobra, naprawiło mi się. Więc tak. Musicie być na pewno na swojej działce. Że musicie wejść na swoją działkę, że jesteście na jej posesji, nie? Trzymacie tą siekierkę, klikacie menu, klikacie load i musicie jednocześnie kliknąć lewy przycisk myszy i przycisk B na klawiaturze jednocześnie na ten zielony przycisk. Na ten zielony, co wy macie. To będziecie mieli drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty albo pierwszy jak ja. I po prostu w niego klikacie jednocześnie B i lewy myszy. I słyszycie taki podwójny dźwięk jakby kliknięcia. I musicie zrobić tak. Jak macie to reload slot, to tutaj już nie wyrzucacie jednocześnie siekiery i klikacie to. Tylko musicie zrobić tak. Klikacie, klikacie i dopiero od razu po kliknięciu, tak idealnie po kliknięciu, spamicie przycisk backspace, żeby wyrzucić y, siekierkę i powinna wam się skopiować. Dobra, to spróbujmy. Dobra, wyrzuciła się. I teraz tak, to obojętnie gdzie teraz sobie zrespicie. Chodzi o to, widzicie, ja mam tu w ekwipunku nadal moją siekierę, a tutaj leży sobie druga. Już mam dwie siekiery. No to dla dowodu jeszcze raz wam. Dobra, już działa. I robicie tak. Siekierka, trzymacie menu, load, jednocześnie B i lewy myszy. Yy, jeszcze raz. Dobra, podwójne kliknięcie. Klikacie i od razu potem siekierkę wyrzucisz. No i jeśli wszystko dobrze zrobiliście, to macie w ekwipunku, no i na ziemi. Proszę bardzo. Pyk, już mam trzy. Dobra, to by było na wszystko w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, dzwonek dla y, aktywności, jakby żebyście wiedzieli, kiedy odcinki wrzucam. No i co? Udostępniajcie. Siema.